Dziś o możliwości podniesienia odporności oraz historia dwuletniego dziecka, któremu uratowano życie. Jednym z kluczowych produktów w kuracji metabolicznej, zwanej też kuracją jelitowo-metaboliczną, jest kolostrum, czyli siara. W tym wypadku jest to siara krowia w postaci płynnej, która jest w pełni bioaktywna, gdyż nie jest poddawana na żadnym etapie obróbce termicznej, jest odkażana na zimno, a więc zachowuje swoją bioaktywność. Wiemy, że osiemdziesiąt procent odporności mamy w jelitach, a siara bardzo dobrze odbudowuje mikroflorę jelitową, mikrobiotę jelitową i dobrze odbudowuje szczelność ścian jelit. Jakiś czas temu dwuletnie dziecko znajomej zachorowało na sepsę i zapalenie trzustki. Lekarze praktycznie poddali się, dziecko było nieprzytomne. Matka się nie poddała. Miała w apteczce kupione na wszelki wypadek płynne kolostrum. Podawała po kropelce i po dwudziestu czterech godzinach dziecko odzyskało przytomność, nabierało życia. W krótkim czasie wyszli, wyszło ze szpitala i choroba nie zostawiła żadnego uszczerbku na zdrowiu. Wiemy również, że większość naszych chorób pochodzi ze stanów zapalnych w organizmie. Kolostrum działa również przeciwzapalnie, więc pomaga wyjść z tych trudnych nieraz problemów. W najbliższych dniach jest to kolostrum w promocji i yy, jeszcze powiem, że to kolostrum posiada certyfikat Instytutu Kontroli Konsumenckiej niemiecko-szwajcarskiego Instytutu Fresenius. Również w Polsce posiada laur kapituły konsumentów, zaufania konsumentów, Złoty Otis. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji na temat tego produktu, napiszcie w komentarzu kolostrum, a odezwę się. Pozdrawiam i do usłyszenia.